Cześć, witajcie, z tej strony Łukasz Lewandowski. Dzisiaj mam dla Was specjalny, naprawdę rewelacyjny filmik, dlatego że przyjechałem właśnie pod salon Tesli, a dzisiaj jest wyjątkowy dzień, bo właśnie przed chwilką, kilka godzin temu właściwie przyjechał pierwszy Model Y do Polski. Jestem mega podekscytowany, jestem ciekawy, jak on wygląda w rzeczywistości. Jest to trójka, tylko wyższa, ale tak jak mówię, nie przedłużając, zapraszam Was do środka salonu. Idziemy oglądać Y. Jesteśmy już w salonie, ze mną jest Gabor Wnuk, więc we dwójkę zaraz sobie ocenimy, jak model Y wygląda czy wypada w porównaniu do modelu trzy. Czy widzimy jakieś różnice, a jeżeli tak, to jakie i czy in plus, czy in minus. Zaczynamy może od przodu. Generalnie przód, no to, to zdecydowanie jest tak samo jak model trzy wygląda. W sensie zarówno światła, mamy już Matrix L E D, czyli te poliftowe w tym modelu. Zderzak jest taki sam, tak samo tutaj mamy światła przeciwmgielne, również LEDowe. Zaraz zobaczymy, jak wygląda frunk, czyli przedni bagażnik. O, nie ma maty.
No.
<laughs> Tutaj.
Nie ma maty, nie ma zaczepów, nie ma nawet miejsca, gdzie powinny być zaczepy.
O.
Jakby tu już nawet nie ściemniali, że, że je dodają.
Tak, rzeczywiście. Nie ma. Tutaj w trójce mamy, mamy takie zaczepy. Eee, tutaj nie ma maty, jest tylko ten hak do holowania. Tutaj oczywiście mamy to samo, czyli przycisk. W razie gdybyśmy zamknęli dziecko, to żeby, żeby jednak miało wyjście do ucieczki. O, pierwsza zmiana tutaj.
Z doświadczenia. A.
Mamy zupełnie inną maskę, nie wiem, czy to będzie widać. O, może pod tym kątem. E, od drugiej strony maski. Tutaj my w modelach trzy nie mamy, nie mamy tego. Hmm, to jest taki... Zobacz, jakie to jest tworzywo dziwne.
Nie, to jest taki... Tak, taki jakby...
Taki niby plastik, ale jednak jest...
Ale guma, bo to jest miękkie.
Tak, niby taki gumowy plastik.
Tak. Pewnie właśnie do takiej izolacji przed wilgocią, ale plus dodatkowo jeszcze... Nie wiem, jak wygląda w poliftowym modelu trzy na przykład, ale jakby nasze, na przykład moja przynajmniej dwa tysiące dziewiętnasty, no wygląda dziadowsko od, <laughs> od tej strony. Tu jest wszystko jakby już ładnie wykończone. No pewnie podejrzewam, że w mojej trójce to by tam jeszcze dodatkowo miejsca, które nie są pomalowane, można było znaleźć, więc to wygląda o wiele fajniej.
No dobra, tak to pod maską tutaj nic innego nie ma, czyli płyn do spryskiwaczy jedynie, więc nic, nic więcej tu nie ma. Tutaj zobacz, Gabor, ja nie widzę tego, znaczy nie pamiętam, żebyśmy to mieli w modelu trzy.
Nie.
To jest chyba płyn do spryskiwaczy, tak mi się wydaje, zobacz.
No ale właśnie tak dziwnie wyeksponowany, bo jakby w trójce tego nie...
Dokładnie, me, mega, zobaczcie, jak dziwnie to wygląda, w sensie A, no nie wiem, w trójce tak nie ma, tego nie ma. No dobra, lecimy dalej, da? Nie ma co tutaj się na tym skupiać. Lampy, tak jak mówiłem, takie same, poliftowe, tak jak w trójce. Felgi mamy tutaj akurat w tym egzemplarzu dwudziestki. Zaraz w ogóle zobaczymy, czy to jest performance czy long range, ale dwudziestki to pewnie performance.
No ale dziwne, że nie ma tych zacisków malo pomalowanych czerwonych.
Dobra, to zobaczmy, czy to jest long range czy performance. To jest long range.
Tak, no poza tym to jest...
Long range, bo performance, dla tych którzy, z Was, którzy nie wiedzą, tutaj ma taką czerwoną kreskę pod, pod tym dual motor.
No wydaje mi się, że na, tak, wydaje mi się, że na performance są Pilot Sporty cztery S cały czas. Tutaj są E V już.
Mm, Pilot Sport E V, tak, e, Micheliny, ale są dwudziestki, no bo właśnie, tak jak Gabor słusznie zauważył, e, pewnie w performance, tak jak przynajmniej w trójce performance, mamy czerwone zaciski. No dobra, lecimy dalej. E, Chrome Delete, e, no to, to tak samo jak w trójkach już poliftowych. No i zobaczcie przede wszystkim bryłę. Szkoda, że nie mamy tutaj modelu trzy, ale myślę, że tak czy inaczej jest widać tą różnicę. No przynajmniej my tak na żywo no widzimy, że jednak jest to zdecydowanie wyższy samochód od trójki.
Tak, ale fajnie, fajnie, że nie wygląda po prostu komicznie. To nie jest taki po prostu model trzy, taki po prostu jakoś bez, bez, bez proporcji powiększony. Wygląda fajnie. Jakby no, sądziłem, że będzie wyglądał tak w taki sposób, jakby, no, no, że design będzie po prostu zrobiony na siłę, a wygląda naprawdę bardzo, bardzo fajnie.
Dobra, chodźmy do tyłu, na tyły tego auta. Pierwsza różnica, taka najistotniejsza i dla mnie zdecydowanie na plus, czyli po prostu bagażnik nie jak w sedanie, a jak w liftbacku. I tak to wygląda, zdecydowanie, zdecydowanie o wiele lepszy bagażnik. Tutaj mamy też, o, pierwsza rzecz, którą, czy kolejna w zasadzie rzecz, którą zauważam, to jest tutaj to składanie foteli, tylnej kanapy pewnie. Mamy ciemno w środku, ale myślę, że w miarę będzie widać. Wiadomo, o co chodzi. No i to jest fajna tam przestrzeń, bo tutaj w trójce mamy po prostu na stałe taką półkę, nazwijmy to, jak to w sedanie. Podobnie jak w Tesli Model trzy mamy tutaj głęboki, bardzo głęboki schowek. Nie ma tutaj koła zapasowego, e, ani żadnej dojazdówki, nie ma też zestawu naprawczego. Tutaj też o wiele e, po lewej stronie, w zasadzie po prawej również widzę, od razu moje pierwsze spostrzeżenia, o wiele głębsze schowki. Nie masz wrażenia?
Tak, wyglądają tak. To jest naprawdę to bardzo, bardzo głęboko. Poza tym to jest o wiele w tę stronę też. Do samego praktycznie nadkola.
Szersze są również.
Szersze są, tak.
Okej, okej, okej. No dobra.
E, no to co, myślę, że z zewnątrz mniej więcej to tyle by było. Chyba tutaj większych innych zmian nie widać. A, jeszcze mamy inny, zupełnie inny, właściwie ten dyfuzor, nazwijmy to. Tak, e, tutaj zobacz, czy to nie jest przypadkiem trochę jakby pod hak przygotowane, że wiesz, tutaj jest widać takie wycięcia.
Tak.
Tutaj mamy jakby to było pod hak również, e, można było dostosować.
Z tyłu na pewno są, z przodu, ale na pewno są szersze opony niż w trójce. W trójce jest dwieście trzydzieści pięć, tu z przód i tył jest dwieście pięćdziesiąt pięć, dużo szersze są.
E, Okej, ale mówisz o dwudziestkach również?
Znaczy...
Bo to są dwudziestki dwieście pięćdziesiąt pięć, a nie wiem, czy dwudziestki nie są również w performance'ie?
Tak. Tak, a czy w trójce, w trójce Performance na dwudziestkach miałem dwieście trzydzieści pięć.
A, okej, dobra. Czyli mamy szersze opony. No z racji pewnie raz, że bryły auta, jest ono też cięższe, więc mamy z przodu dwieście pięćdziesiąt pięć i z tyłu również dwieście pięćdziesiąt pięć. I jaki profil? czterdzieści profil i dwudziestki felgi. Dobra, siadamy sobie do środka. Mi się w ogóle wydaje, jak otwieram te drzwi, że jest zupełnie inny dźwięk. Jeszcze raz to zróbmy. Jest inny dźwięk przy...
Trochę taki solidniejszy faktycznie.
Jest, jest ciszej. Jest, jest zupełnie inaczej. Myślę, że nie wiem, oni jakieś tu uszczelki musieli chyba dołożyć, czy coś takiego, że czuć zdecydowanie, znaczy słychać.
No, na pierwszy rzut oka nie widać tego, żeby tu były jakieś dodatki.
Ale słychać.
Tak, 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 tak.
Okej, tutaj się nic nie zmieniło. Tutaj te nakładki w polifcie również są takie same. Yy, tutaj mamy regulację fotela identyczna jak w modelu trzy. Fotele również identyczne.
Ale materiał jest chyba dużo bardziej miękki.
Wiesz co? Nie wiem, czy on nie jest identyczny jak w poliftowych po prostu, bo...
Możliwe, no, ale są w porównaniu z przedliftową trójką jest gigantyczna różnica. Jakby dużo przyjemniejsze jest to. To samo kierownica jest taka mięciutka, jest dużo, dużo fajniejsza. No.
Wiesz co? Ale to powiem ci, że no ja też mam przedlifta i powiem szczerze, że nie, nie zauważam tych różnic, które ty masz, ale nasz, tak dla, dla widzów, dla, nie wiem, dla wiedzy widzów, ty masz dwa tysiące dziewiętnasty rok, ja mam dwa tysiące dwudziesty.
To jest...
Ja już też mam chyba inne właśnie fotele niż ty masz, dlatego e, wydaje mi się, że ja mam takie same fotele. Ja nie, nie odczuwam e, jakiejś większej różnicy, zwłaszcza w materiale. Być może delikatnie inaczej się siedzi, w sensie inna jest nieco pozycja, w sensie inny profil tego, e, tego fotela, ale, ale co do zasady materiał jest taki sam, u mnie przynajmniej.
Okej.
No to, czego prawdopodobnie to, to w dwa tysiące dziewiętnastym, a tego, czego tutaj nie ma, to po tej stronie nie ma już wsparcia lędźwi. Jest takie, nie można sobie ustawić wsparcia lędźwi. Jest, po prostu brakuje przycisku. Po drugiej stronie je masz, tutaj nie ma.
W, pol- w modelu Y?
W modelu Y w, od, podejrzewam, od trzy miesiące temu, cztery miesiące temu po prostu wy-, wy-, wyrzucili. Stwierdzili, że nikt z tego nie korzysta, co oczywiście jest dużym problemem dla tych, którzy korzystają, no bo jednak.
O wow. To dziwne.
No. Plus boczki też są, ale to...
Eee, zależy dla kogo plus. Jedni lubią, inni niekoniecznie.
Ale chodzi z wyglądu, bardziej chodzi, że po prostu no jakby w tych jakby...
No?
No od dosyć niedawna są te boczki.
Tak, to w poliftach. Teraz w tym roku już, już w poliftowych wersjach są te boczki w drewnie. To jest drewno. Tylko jedni to lubią, inni nie, w sensie jednym się to podoba, innym nie. Ale zobacz, w środku e, różnica. Nie zobaczycie tego niestety, bo nie bardzo widać. O, dobra, może coś przyświecimy tutaj z Gaborem. Po prostu u nas w modelu trzy, tutaj w tej części tak po środku mamy taką belkę, tak na środku właśnie od słupków B, która biegnie. A tutaj mamy jeden ogromny e, dach, jakby płat szkła. I tak, to jest zdecydowanie na plus.
No, robi wrażenie. Co prawda nie wiem, czy, czy, czy chociaż raz u siebie w trójce siedziałem z tyłu, ale robi mega wrażenie. Wygląda mega. Tu jest ciemno, to jakby to mm, jakoś minimalnie można docenić, ale wygląda wow. I to, że po prostu jest tak jak chyba... No nie, wydaje mi się, że i w S C, i w... No w X-ie to już w ogóle, ale po prostu wow. W X-ie jest to wrażenie takie, powiedzmy, przez to, że jest połączona przód z górą, a tu jest cały, cały dach na górze.
Tak. Tak.
Wow.
E, tutaj, o właśnie, widać zmiany, czyli zupełnie inne tutaj, e, inne te haczyki. No i lampek nie ma tutaj, no bo tutaj mamy szkło, więc lampki dali gdzieś tam po boku.
No wiadomo. Są z obu stron. Tutaj, tak.
Okej, dobra, to Gabor komentuj jak tam z tyłu, jakie zmiany. Więcej miejsca chyba z tego, co widzę.
Tak jak mówię, no ciężko mi jest ocenić, musiałby ktoś siąść tutaj, który, kto, kto siedzi z tyłu w trójce.
To czekaj, to ja, ale zanim może przejdę do przodu, to w, do tyłu, to może jeszcze dwa słowa z przodu. Tutaj właściwie niczym to się praktycznie nie różni od poliftowej wersji modelu trzy. Nie mamy już Piano Black. E, tutaj mamy już takie inne wykończenie. Tak samo mamy podłokietnik, e, identyczny, identyczna przestrzeń, e, ładowarki bezprzewodowe.
Ładowarki bezprzewodowe z lewej i z prawej strony. Tutaj odkładamy sobie telefon. No ekran, ekran jest taki sam jak, jak w modelach trzy, więc tutaj też nie ma na, na, na czym się skupiać. Jedynie jeszcze sprawdźmy schowek. Schowek jest też taki sam, jakby nie widzę, nie widzę większej różnicy. No.
Dla, dla samego tego Piano Black bym pewnie ten samochód wymienił, znaczy swój samochód wymienił. No, no.
<laughs> Ja tutaj jeszcze widzę nieco inaczej, nieco inna jest ta kamerka, znaczy kamerka może jest ta sama, ale nieco inaczej jest osadzona.
Hmm.
To jest też tak inny element przy tym lusterku wstecznym.
Mhm. Nie ma tutaj też S O S, nie wiem gdzie jest, szczerze.
W ogóle nie wiem, czy go nie usunęli, szczerze mówiąc, bo ktoś mi ostatnio o tym wspominał coś.
Jest, a osobno może po prostu, że jest tutaj.
O, tutaj jest.
No, to jest super, bo jak na przykład komuś chce się podziękować za to, że cię wpuścił, to nie naciskasz S O S, tylko masz duży, duży przycisk do awaryjnych.
Dokładnie. Czasami, czasami w przedliftach zdarza się pomylić, bo jednak mniejszy jest ten e, przycisk do świateł awaryjnych. Tutaj standardowo mamy, e, mamy lusterka. Zanim jeszcze przejdziemy do tyłu, kolejna rzecz, kolejna różnica, czyli wykończenie tutaj jest zupełnie inne niż u nas w modelach trzy.
Mhm.
E, u nas jest taki plastik chyba. Tak mi się kojarzy, bo chyba tak, a tutaj mamy takie, taki materiał po prostu, więc jest przyjemniej na pewno.
Musiałem za-, musiałem, nie pamiętam szczerze, ale wygląda to troszeczkę inaczej. Inaczej oznaczone są też przyciski. Przynajmniej to jest poli-, jak w poliftowej trójce, tak.
To w polifcie, tak, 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 w polifcie też tak jest. No dobra, to przejdźmy do tyłu. Jeszcze raz zwracam uwagę na otwieranie czy zamykanie drzwi, jest, jest zupełnie inaczej. W sensie na plus jest, jest tak jakby ciszej. I tutaj, co mamy tutaj? Tutaj mamy o wiele więcej miejsca, już, już to widzę na pierwszy rzut oka. Przede wszystkim te fotele. <laughs> Zobacz, ile tu jest miejsca na nogi.
No faktycznie jest trochę, bo one inaczej są po prostu zamontowane w ogóle.
One są tak jakby o wiele, nie wiem, o wiele wyżej.
Są na takich właśnie jakby...
Tutaj można w glanach albo w zimowych butach spokojnie podróżować i no jest niesamowite.
Nie, w opór jest więcej miejsca, jakby to jest mega różnica.
E, na, na, na wysokość.
Z piętnaście centymetrów różnicy jest. No.
No i tutaj, zobacz Gabor, e, nie zwracałeś pewnie u siebie uwagi na to, skoro mówisz, że nie podróżowałeś z tyłu, ale tutaj mamy też e, normalnie, jak się kończy w modelu trzy, ten podłokietnik jak się kończy, to tutaj mamy taki, no plastik po prostu.
Tak. Mhm.
A tutaj zobaczcie, że jeszcze ja mam, e, już wam przyświecę, o, to się tak To się tak, to jest tak wyprofilowane, jest o wiele więcej miejsca na, na nogi jeszcze, więc niesamowite.
Tak, tam jest...
E, naprawdę, naprawdę. Ta piąta osoba de facto, która tutaj już musi podróżować, nie dość, że ma płaską podłogę tutaj, to jeszcze ma więcej miejsca na nogi, e, na długość. Więc e, bardzo, bardzo mm, na plus. Te haczyki to już pokazywaliśmy. I jeszcze raz dach. Nie wiem, czy to może być minus, czy nie, ale tutaj wydaje mi się, że ja bym to zaliczył jako minus, że nie ma takiej półeczki, nie ma tej rolety.
No właśnie, ale no.
Zobaczcie. No dlaczego? Dlatego, że jeżeli mamy coś w bagażniku, coś nam się wala w bagażniku podczas jazdy, to to po prostu słychać, to przechodzi do kabiny. Kolejna rzecz, mamy większą właśnie przestrzeń, jakby więcej słyszymy z tej kabiny, jednak jak mamy zabudowany bagażnik, to to jest też jakoś, jakimś tam swego rodzaju wyciszeniem. Więc tak to wygląda, moi drodzy. Jeszcze zastanawiam się, czy ta kanapa jest tutaj regulowana. Jest regulowana elektrycznie. E, tak, elektrycznie, bo są przyciski przecież tam elektryczne. I jak weźmiemy sobie tą kanapę, o, do takiego położenia, prawie pionowego, to ja naciskam tutaj przycisk i mogę delikatnie ją przesunąć, przez co zmieniam kąt pochylenia oparcia. O, tutaj fajnie widać różnicę w tym momencie. Może światło zapalimy, jeżeli coś to w ogóle da. Tutaj mamy e, taką bazową wersję, w sensie tak najbardziej pionowo, nazwijmy to, a tutaj jest odchylone. No i tutaj mamy kąt, jaki, e, jaki jest między jednym a drugim e, pochyleniem tego oparcia z tyłu. Mamy też boombox tutaj, e, tak samo jak w trójce poliftowej. No nieźle. Więc tak można <laughs> straszyć. Tak można straszyć przechodniów generalnie, właśnie mając Teslę i boomboxa, który tutaj ma zamontowany e, głośnik taki e, pod, e, pod przednią taką klapą, jeszcze nie pod baterią, tylko tam z przodu.
Więc tak to, moi drodzy, wygląda, tak się Y prezentuje. Dajcie znać w komentarzach, czy wam się podoba, co sądzicie, czy model trzy jest lepszy, czy ładniejszy bardziej, nawet nie lepszy tyle, co ładniejszy, czy jednak model Y. I czy zamierzacie, właściciele modeli trzy, wymienić swoje auta na Y? Powiem wam, że kurczę, naprawdę jest, jest o wiele większy. Jak dla mnie jest o wiele większy. Robi zupełnie inne wrażenie. Trójka jest taka mm, niższa. Ten jest zdecydowanie wyższy i taki bardziej napompowany, ale nie jest X-em. Jednak y, między nim a X-em jeszcze też jest różnica. Nie no, naprawdę fajnie. Fajnie wygląda, moim zdaniem, tutaj z takiej na przykład perspektywy. W sensie widać, że to nie jest trójka.
Znaczy fajne jest to, że ogólnie cały samochód po pierwsze jest, no jeżeli ktoś po prostu lubi nieduży crossover, to to jakby to jest dla niego na pewno plus. No plus jest też fajne po prostu to, że no jakby okej, no pomiędzy naszymi samochodami są dwa lata różnicy, a wszystko jest no jakby dziesięć procent lepsze, po prostu poprawione. Jakby bardzo wiele elementów jest fajnie poprawionych i jakby sam fakt, że po prostu nie musieli na przykład usuwać tego miejsca pod konsolą z tyłu, ale usunęli.
Mhm.
To jest jakby dla kogoś, kto z tyłu jeździ, mega po prostu, że to jest jakby dodatkowe parę procent jakiejś optymalizacji.
Przeprojektowane po prostu. Mhm.
Jakby bardzo, bardzo fajnie. No i oczywiście są klapacze, więc no jakby przynajmniej nie będzie nikt narzekał, że mu tam nie trzeba, nie, nie trzeba będzie malować progów, chociaż one są faktycznie też
Nie trzeba dokupować na Ali. <laughs> O właśnie, na tych nieszczęsnych progach jeszcze się skupmy.
zabezpieczone.
Słuchajcie, ale progi? Zobacz, to jest taka, taka nakładka plastikowa.
Nie, to jest, to jest, to jest plastik. Taki, taki, tak, tak jak z tyłu na nadkolach. Jak w iX-ie są też, też masz.
Tak jak z tyłu na nadkolach, dokładnie. Więc słuchajcie, nie będzie już odpadających płatów farby na progach <laughs> w modelu Y. Więc tutaj odrobili też lekcję. Dobra, słuchajcie kochani, dzięki za obejrzenie tego filmu. Subskrybujcie kanał, jeśli podobał wam się ten film i dajcie znać jeszcze raz, czy podoba wam się model Y, czy kupilibyście go. Do zobaczenia tymczasem w kolejnych filmach. Na razie, cześć!